Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj zestaw za 55 zł. Moja gigapensja za 3 dychy, gdzie premiera była naprawdę bardzo udana. Kto nie widział, zapraszam, zachęcam do obejrzenia. Maxi Cash, Diamentowa Fortuna oraz Super Linie. Zaczniemy sobie od właśnie tych linii. Ja nie będę tutaj nic przybliżała, żeby było widać całą zdrapkę. I co? Szukamy symboli. Zdrapka ma numer 45. Poszukujemy najpierw czapki i okularów. Czapka, okulary tutaj pod sobą. Czapka, okulary. Nie wiem, bardzo przyjemnie drapie mi się tą zdrapkę. Wszystko jest tak czytelne. Tęcza i biedronka. O, popatrzcie, już jest szansa na linię. Biedronka, tęcza, tęcza, biedronka, tęcza. Dobra, lecimy dalej. Serce i łódź. No i patrzcie, jest linia. <laughs> Ale jazda, szósty symbol. Szósty w sensie piąty, w sumie piąty, nie? I jest linia. Jest serce. Łódź, serce. Dobra. Krab i księżyc. Krab, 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 księżyc, krab. Okej. Balony i popcorn. Popcorn. Więcej nie ma. Mam nadzieję, że coś jeszcze dołożyli, a nie tylko ta jedna linia na podpuchę. Słoń i lody. Słonik, lody. I to tyle. A tu patrzcie, jeszcze biedronka była. Ptak i gwiazda. Ptak, gwiazda, gwiazda. Ptak, ptak. I tu dwie gwiazdy. No, zapowiada się całkiem fajnie. Kości i rolki. Rolki. Dobra. Cytryna i piłka. Ominęłam coś?
Kości. Mam pomocnika Radosława. Siedzi się, nie odzywa. I patrzcie, kolejna linia, jest cytryna. I kolejna linia, i kolejna linia, i kolejna linia, i kolejna linia. O ja pierdziu. I jest piłka. <laughs> Ale ty wysyp. Kwiat i leżak. Patrzcie, kolejna. Leżak i kwiat, kolejna. Wow! Patrzcie, tu była cytryna jeszcze. A moneta była i jej nie ominęłam. I patrz, kwiat.
No to chyba masz pełną zdrapkę.
<clears throat> Wydrapiemy całą zdrapkę. Wow! Parasol i moneta. Patrzcie, moneta, parasol, parasol, parasol. Leżak był? Był, go ominęłam. Patrzcie to.
Ja cię kręcę.
<laughs>
Cała zdrapka.
O, ja cię kręcę, no nieźle.
Tego jeszcze nie było.
Żeby super linię całe wydrapać, Alicja w Krainie Zakupów wydrapała całą mega linię. Nam się udało wydrapać super linię. Gotowi? Sprawdzamy. Co tu mamy? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70 i 75 złotych. Ale jazda!
Nieźle, nieźle. To chyba największa wygrana w tej zdrapce, co?
Kontrolny N.
U nas.
Tak, bo tak mieliśmy 20-30 zł, no to okej, nie?
Trzy dychy chyba najwięcej, tak.
Ale tutaj, no patrzcie, super linie całe wydrapane. No, wow, naprawdę super.
A czekaj, co tam jeszcze można było? 70. Szkoda, że nie 750, no ale dobra, ale jest spoko.
No ale nie można być zachłannym.
Pewnie, pewnie.
Dobra, cieszymy się z tego, że jest 75. Następna zdrapka to diamentowa fortuna z numerem 21. Sobie przybliżę troszeczkę. Ale jazda, ale się przyfarciło. 40, 21, 26, 2 i 33 wygrywają. Dołożymy coś do naszej puli. Mamy 23, 30, 16, 39, jest i dziewiąteczka. Kolejna 5, 3, 22, 24, 38, 15, 37, 12, 42, 1. I ostatnia szansa, ostatnia linia. 36, 41, 32, było blisko. 34, tu również blisko i 17. Niestety tutaj mamy pusto, ale są jeszcze dwie zdrapki.
Maxi Cash z numerem trzecim. 28, 14, 55, 13 i 42. Te liczby wygrywają. My mamy tak 16, 26, 24, 53, 41, 38, 59, 39, 52, 25, 35, 47, 56, bliziutko, 55 wygrana, wow! 22, 36, 57, oj, 51, 37 i 23. Czyli wygrana tylko jest pod 55. Jak obstawiasz, Radek?
No pewnie zwrocik.
A ja liczę na dwie dychy.
<laughs>
<laughs> Normalnie jestem czarownicą, chyba kontrolne mamy N.
N, tak, zgadza się. Dlaczego nie powiedziałeś, że stuwa?
<laughs> O jeny. I kolejna, moja giga pensja. Z numerem drugim. Może jakaś giga wygrana wpadnie? Jak sama nazwa mówi, nie? Tutaj wygrywają 35, 15, 46, 57, 27 i 39. A jest 40, 58, bliziutko, 23, 2, oj, 51, takich niskich to my nie mamy. Kolejna 12, 47, 25, 4, 8, napis, 9, 48, 34, 59, no jeszcze trzy rządki, 42, 56, 7, 33, 26, no tutaj również blisko, 14, kolejny obok, 20, 39 jest wygrana. Wow. 6, 45, może coś dołożymy.
31, 32, 53, 55 i 29. Także dzisiaj szczęście sprzyja.
Zaczekaj, obstawiamy. Ja daję, mówię, że zwrot.
A co było wygrane? 39.
39.
To ja mówię 50.
Zwrot. 3 dychy.
Dobra?
No.
Wow, ale strzał! <laughs>
O kurczę.
Ale dzisiaj gruby odcinek, ej, normalnie nie wierzę w to. Nie dość, że moja gigapensja daje stówę, jeszcze kontrolne mamy H.
No to musimy dopisać, bo nie mamy.
Super linie całe wydrapane <laughs> dały 75 i Maxi Cash daje 20.
195 zł. Wow.
195 zł, a wydane było 55. Także taki plus. Wow!
Wow, nieźle, nieźle, naprawdę nieźle.
No powiem wam, ostatnio szczęście dopisywało tak średnio. Trudno było coś wyszarpać na plus, ale dzisiaj...
I to jeszcze takie zdrapki z kolektury, gdzie pani mi podawała, bo prosiłem o pierwszą lepszą z góry. Ja już nie wybierałem żadnych jakichś tam specjalnych numerów.
Tak? A kupowałeś w Czarnkowie.
Tak, tak, u nas w kolekturze.
To pozdrawiamy panią z czarnkowskiej kolektury. Dziękujemy za taki wybór zdrapek, bo <laughs> naprawdę szczęście ewidentnie dopisało.
Za dobrą rękę, za dobrą rękę, tak.
No patrzcie, muszę wam to tutaj tak, no dobra, dwie dychy też cieszą, nie? Ale patrzcie na to, 175 i tu wow! <laughs>
Ta super linia pewnie zawiśnie na tablicy. W kolekturze.
Tak, bo chyba u nas w kolekturze nikt nie wydrapał jeszcze. Były 75 wygrane, ale nikt chyba nie wydrapał jeszcze całej zdrapki, także kolejna nasza zdrapka powędruje na tablicę.
Ale nie wszystkie linie.
<laughs>
Zapewne tak.
Wam bardzo dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy oczywiście na kolejne odcinki. A jeśli Wam się podobało, zachęcamy do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę pod tym filmem. I bardzo Wam dziękujemy jeszcze raz za to, że byliście dzisiaj z nami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do usłyszenia.
Pa!
Cześć.